Cześć, z tej strony Plamiś i próbuję drugi raz już nagrać odcinek. Czemu drugi raz? Więc dlatego, że zapomniałam włączyć stopera i zrobiłem błąd, tak? Więc no, widzimy się w odcinku, gdzie przedstawię no, naszego pięknego Soldiera. Soldier to klasa większego dystansu, więc mamy saperkę. Saperka broń biała, dystans bliski. Strzelba, broń, jak widzicie, taka, czyli na dystans. I no, nie jest aż taka szybka. I wyrzutnia rakiet, przepraszam bardzo, rakiet, która pozwala nam się robić rocket jump, więc to jest klasyczny ekwipunek naszego żołnierza, soldiera, jak kto woli. Więc zacznijmy od drwin tej klasy. To jest drwina saperki. Walimy się o głowę saperką. Strzelby, takie coś. Jak ala żołnierz, bo on jest z Ameryki. Jakby ktoś nie wiedział, zapraszam także na kanały, które to pokazują. I jeszcze taka drwina. Więc możecie te drwiny wykorzystywać, gdy jesteście... Mój skill w po prostu soldierze jest słaby, ale pokażę także mój ekwipunek i inne rzeczy, więc najpierw zacznijmy od tego, co nam daje wyrzutnia rakiet. Wyrzutnia rakiet może zabić dwie osoby naraz, gdy dobrze szczelimy. Jednak możemy zabić także skauta na jednego hita i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie zobaczyć jej statystyki i tak dalej. W różnych swoich ekwipunkach. Możemy robić rocket jumpy. O, to jest właśnie taki o, właśnie zabierają ją dużo HP, więc celny tam koleś ma celnego strzała, czyli celny strzał to jest taka broń, więc nie mówcie, że powiedziałam, że miał celność, tylko że ma celny strzał broń, tak? O Soldierze mogę powiedzieć tyle, że jest z Ameryki. Nie znam jego imienia, nie znam zbytnio się na jego specyfikacjach i tak dalej, i tak dalej, ale no wiem, że się w komiksach oczywiście, bo czytam tam komiksy pięknego Team Fortressa. Tak, Team Fortress ma swoje własne. No i no właśnie to była sytuacja zła, bo źle poszło. No ale powiem, tu szpieg, do niego też będę robił poradnik. A więc zacznijmy od tego, że on ma skórkę. Mi nie są potrzebne skórki do noża, więc po prostu Czy będę miał skórkę, czy nie, mi to nie odpowiada zbytnio. O Soldierze można powiedzieć to. No, dosyć trudno się nim gra, ale no łatwo opanować, bo mało osób na przykład bierze to pod uwagę, że na przykład Pyro może nas zabić. O, na przykład zabiliśmy Pyra. Pyro jest nam niestraszny, gdy dobrze strzelamy, ale no lepiej także uważać na inne klasy. Inne klasy też są trudne, więc będę pokazywał za niedługo. Także przygotujcie się na Pyra. Czyli ogółem Pyro najfajniejsza klasa dla mnie i dla wszystkich. Jest, no nie oszukujmy się, łatwiejsza do opanowania, bo jak kogoś podpalisz, to on może się palić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc Pyro dobry. Więc pyrkiem dużo zawojecie. I tutaj jak macie dobrego cela, to trzeba się dobrze wcelować tutaj. Koleś nie będzie żył długo, no bo oczywiście jak się wypakuje w niego kilka strzałów, to coś się zdziała, tak? Więc nie dziwcie się, jeżeli wam się nie udaje grać tą klasą. Ja też nie umiem. Są tak zwane rocket jumpy. Oto jest rocket jump. Taki nieprofesjonalny, tylko taki przeciętny rocket jump, którego pewnie wy się nauczycie na pierwszy dzień. Więc pokazałem wam jak na razie wszystko, co można zrobić. I także są takie dobre rocket jumpy. Jak umiecie dobrze robić rocket jumpy, to wiecie, o co chodzi. Które wam pozwalają na przykład skoczyć rocket jumpem. Zrobić takie coś, że skaczecie tym rocket jumpem i tak zabijacie kogoś saperką. Jest to bardzo i to bardzo, bardzo skuteczne. Więc teraz pokażę, jak ja gram swoim setem. Oto jest mój set. Więc pokażę to na drwinie wizję reżysera. I co tu jest innego w spodniach, że inaczej wyglądają, tak? Jest to jak... Coś tam wydropiło mi raz, dwa razy. Pierwszy raz to usunąłem, jak zaczynałem grę. I jest to bazuka biedaka.
Ale zbytnio z niej nie korzystam. Jest także bazuka do rocket jumpów, właśnie ją pokazuję. Jest to oto ta bazuka. Atak powietrzny, więc polecam dla ludzi, którzy robią dobre rocket jumpy. O, właśnie wystrzeliło mnie na dłuższą odległość. Teraz pokażę coś ciekawego związanego z tą wyrzutnią. Jak będę w powietrzu, to zaraz wam pokażę. Ona szybciej strzela, jak jesteście w powietrzu. A właśnie koleś mnie chciał zepchnąć. Tutaj było dwóch na jednego, więc nie dziwcie się na mój skill. Jestem w drużynie Red, no to fajnie. Będziemy prowadzić, więc pokażę wam dzisiaj o tą klasę, którą teraz pokazuję i chciałabym wam najbardziej pokazać inżyniera, bo jest bardzo ciekawą klasą. Inżyniera wam pokażę na Borneo i jak grać w ogóle na... O, widzicie, jak właśnie strzelałem szybko? O, przepraszam za to naśnięcie. I to jest właśnie spadochron. Najlepiej sobie powalcie troszkę tym tutaj, pyk. No i to jest szpieg, tam podejrzewałem go, ale no nie byłem pewien, więc ja chciałbym wam powiedzieć tyle, że no szpieg, scout i tak dalej. No już rzuciłem skauta. Poznajcie skauta, już pokazywałem, więc czas pokazać wam więcej. Smite wam się spodobał, to mi się podoba, że przyjęliście Smite'a, więc skończę tą serię pokazywania postaci. To zaczniemy. A widzicie, jak strzeliłem szybko. Także jak na Man vs Machine tak gracie. Nie umiem zbytnio kierować tymi rakietami, jak widzieliście. No ale myślę, że to już będzie koniec, żeby z wami się tak pożegnać ładniutko. Zrobić dźwięk reżysera, więc żegnam się z wami. Cześć, mówię do was. Oczywiście.